Witaj. Chcę Ci dzisiaj opowiedzieć o tym, że czasem warto zaryzykować w relacjach z bliźnimi, ze znajomymi, w przyjaźniach. Wydarzyło mi się to tuż przed wyjazdem do Sewilli, kiedy wiedziałyśmy, że przeprowadzamy się, zakładamy nowy dom, zostawiamy tutaj wszystkie nasze kontakty, znajomości. Więc chciałam się pożegnać z niektórymi osobami, z niektórymi jedynie telefonicznie wysłałam wiadomości, z niektórymi się spotkałam. I jest pewna rodzina, pewne małżeństwo, z którymi miałam bardzo dobry kontakt i ten kontakt nam się urwał. I zaryzykowałam i napisałam też do nich. Stwierdziłam, że właściwie nic nie tracę, po prostu się chcę z nimi pożegnać, poprosić o modlitwę. I kiedy tylko napisałam, od razu się odezwali, co mnie bardzo zaskoczyło, i powiedzieli, że nie odzywali się, ponieważ utracili kontakty. <laughs> Zepsuł im się telefon, teraz mają nowy telefon i nie mieli kontaktów ze starego telefonu, więc dlatego nam się urwał ten kontakt, nie dlatego, że nie chcieli rozmawiać. I dla nich w tym momencie to był bardzo ważny okres, to był bardzo ważny moment właśnie, w którym się odezwałam, ponieważ oni również potrzebowali bardzo modlitwy i wsparcia. I to odnowienie kontaktu, to moje <laughs> zaryzykowanie, to było tak naprawdę od Ducha Świętego. Dlatego też chcę Ci powiedzieć, że czasem być może wydaje nam się, że pewne znajomości się urywają, tracimy przyjaciela, tracimy kontakt. Czasem jest to od Boga, a czasem warto, żeby wrócić na nowo do tych znajomości, odnowić je, odświeżyć, otoczyć modlitwą i opieką osoby, z którymi żyliśmy w pewnej więzi. Dlatego zapraszam Cię do tego, byś prosił Ducha Świętego, aby prowadził Twoje przyjaźnie, również te, które być może zostały zerwane.